Często dostaję od Was listy, przeważnie,
Za sto metrów skręć w prawo w Świętego Marcina.
e, przeważnie w formie elektronicznej, ale czasami, mm, ale czasami zdarza się, że dostaję listy fizyczne, pocztą tradycyjną.
Skręć w prawo w Świętego Marcina.
No i tak się złożyło, że w marcu tego roku, tu jest gdzieś data, zacisz to, konkretnie jedenastego marca dwa tysiące piętnastego dostałem taki list papierowy.
Za sześćset metrów skręć lekko w prawo w Strzelecka.
Znalazłem go w, w swojej skrzynce na listy. Takie dwie strony A cztery. Pozwolę sobie y, niektóre fragmenty teraz może przeczytać. Witaj, Adbusterze, w nawiasie Marku. Jeśli to czytasz, to znaczy, że udało mi się odnaleźć, łamane na odkryć, Twój adres. Pewnie się teraz zastanawiasz, jak tego dokonałem. Otóż tylko na podstawie Twoich filmów oraz filmów Twojego brata Darka, w nawiasie Stajfan. Tak więc cieszę się, że Ciebie znalazłem. Ja zamieszkuję w Koziegłowach, czyli niedaleko Ciebie. Chciałem Ciebie odwiedzić, ale jakoś nie miałem do tego odwagi, ale pod Twoim domem byłem. No więc, drogi Piotrze, z tego co pamiętam, tak, drogi Piotrze, nie miałeś odwagi, ale ja mam odwagę pojechać do Ciebie. I o tym właśnie będzie dzisiejszy vlog wakacyjny. Zapraszam.
If there's something strange in the T V set, who you gonna watch? AdBuster!
Dalej Piotrek pisze tak. Chciałem Ciebie odwiedzić, to już było. Aha. Ale nie miałem odwagi, ale pod Twoim domem byłem i się zdziwiłem, że nie jest otynkowany. W sumie to się nie przedstawiłem, <laughs> hyhy. Więc ja jestem Piotr, mam aktualnie siedemnaście lat. Nie wiadomo, czy już przypadkiem nie ma osiemnastu. Prowadzę swój kanał na YouTubie pod nickiem, a to do niku jeszcze dojdziemy później, żeby nie zdradzać. Mhm. Nie chcę, żebyś mi pomógł się wybić i tak dalej, bo to by nie miało sensu, ale fajnie by było, jakbyś tam zajrzał i doradził mi prywatnie ostatnie filmy. Nie będę pytał Ciebie, kiedy kolejny film u Ciebie na kanale, bo to Twoja prywatna sprawa i nie każdy ma na wszystko czas. Jednak mam parę pytań. I uwaga, pierwsze pytanie miażdży. Dlaczego Twój dom jest nieotynkowany? Noż kurde, chłopie, coś Ty się tak uczepił tego domu, że nie jest otynkowany. Chyba tam wjadę do Ciebie i Ci to wyjaśnię ręcznie. Nie no, żartuję. Yy, drugie pytanie, też dobre. Jaki jest sens życia? Jaki jest sens życia? Ale to nie jest koniec pytania. Jaki jest sens życia w Polsce, nie wyjeżdżając za granicę? No, postaramy się, spróbuję o tym z Tobą pogadać na miejscu. Pytanie trzecie, które jest takim jakby prośbą już. Mogę prosić o autograf Twój, Moni, w nawiasie Lemoniady, oraz Darka w nawiasie Stifun.
Autograf Darka już mam, bo Ci załatwiłem. Natomiast Monia Lemoniada, złożę Ci go osobiście na, na tym oto kartoniku, który ukradłem ze szkoły w Prypeci, w, w zonie czarnobylskiej. No myślę, że to chyba tyle. Mam nadzieję, że byłeś miło zaskoczony faktem, że do Ciebie napisałem. A ja, Piotrze, mam nadzieję, że będziesz miło zaskoczony faktem, że właśnie do Ciebie jadę. Będziesz. Ponieważ Koziegłowy są naprawdę niedaleko mojego miejsca zamieszkania, to jesteśmy już na miejscu. Zajęło nam to jakieś piętnaście minut. E, może trochę więcej z uwagi na jakiś triatlon biegnący główną arterią komunikacyjną, ale jakoś daliśmy radę. E, no, generalnie Koziegłów nie znam za dobrze. Jadę tak na wyczucie na to osiedle. Ciekawe, czy Piotr jest w domu. Podejrzewam, że jeżeli nie jest na wakacjach, to, to powinien być w domu, bo pogoda dzisiaj no, raczej nie sprzyja jakimś wyjściom. Zobaczymy. No i co dalej? Znaleźliśmy numer trzynasty. Oby nie okazał się pechowy. Patrzcie, tam jest. Tam, widzicie? Tą wielką trzynastkę? To nasz punkt docelowy. Pod samym blokiem miejsce. Wbijam. A, zakaz parkowania. O, nie wbijam. To był on? Sprawdźmy to. Dobry numer. I co dalej? A. Dzień dobry, czy zostałem Piotra? Hmm, a kiedy się można spodziewać go? Za godzinę. Hmm. Dobrze, to ja może spróbuję za godzinę wpaść. Dziękuję. Nie ma go i będzie za godzinę. No właśnie, teraz jak się spotkaliśmy tutaj pod twoim blokiem, ja myślałem, że ty będziesz nie wiadomo jak zaskoczony. Wow, AdBuster przyjechał, skąd ty się tutaj wziąłeś, jak mnie znalazłeś i tak dalej. No nie, no jak mnie znalazłeś, to wiadomo jak cię znalazłem. Ale no nie byłeś zaskoczony. Dlaczego?
E, bo...
Podpowiedź, twoja mama.
Tak, właśnie, najpierw moja mama, bo akurat, akurat tak się fuksnęło, że wracałem z miasta już autobusem, a do mnie dzwoni, e, mówi, że do domofonu ktoś, jakiś facet poprosił Piotrka, e, obok jest jakaś kobieta z aparatem i ta, na początku myślę, no nie, no to coś tam nie pasuje, nie, nie mogłem, nie mogłem w ogóle się domyślić, o co chodzi. Potem mi się przypomniało, że wysłałem ci ten list i był kiedyś e, live Kapsela. I w tym live'ie e, po, nie wiem, po próbie gdzieś tam zdradziłeś, że będzie chciał zrobić vlog wakacyjny, będzie chciał przyjeżdżać do widzów.
No, zgadza się. I potem się zorientowałeś, że to AdBuster stoi u drzwi, u drzwi twoich.
Jak, mi powie, jak potem mama mi powiedziała, że on jest krótko ścięty i dosyć wysoki, no to już mi się, już mi zaświtał, mówię, no to prawdopodobnie ty jesteś ty.
I cały plan w łeb wziął, ale wracając do twojego listu, zadałeś tutaj kilka pytań. Pierwsze pytanie, jak już mówiłem, miażdży. No już omawialiśmy te pytania wstępnie, jadąc tutaj do ciebie. Pytasz, dlaczego twój dom jest nieotynkowany? Może, może po prostu pomińmy to pytanie, bo ja sam nie znam na nie tak naprawdę odpowiedzi. Ale właśnie, drugie pytanie również mnie zaintrygowa- zaintrygowało. Pytasz, jaki jest sens życia w Polsce? I, i tu odpowiedziałbym pytaniem na pytanie, czy, czy nie za wcześnie na takie pytania? Jeszcze masz siedemnaście lat, całe życie przed tobą, no chyba jeszcze jakaś szkoła, studia. Dlaczego takie pytanie?
Pytanie takie, że obecnie Pol- kraj nasz jest o tyle...
W ruinie.
No właśnie, jest trochę w ruinie, zaczyna się powoli wręcz rozpadać. Nie wiadomo, czy za chwilę nie dojdzie do sytuacji, jaka jest w Grecji w sumie, bo nasz rząd jest taki, a nie inny. Ciężko na razie jest, nie wiem, gdziekolwiek, byle jak najdalej od Polski i nie do Grecji na pewno.
To gdzie byś chciał wjechać? A szkoła jakieś, studia, coś darmowe w Polsce?
Nie mam bladego pojęcia jeszcze. Na razie jestem na etapie technikum, zobaczymy, co będzie dalej.
A to jestem zdania, że jak nie wiesz, co chciałbyś studiować, to może lepiej nie studiować. Albo jakaś dobra szkoła zawodowa. Po zawodówkach teraz są dobrze, dobrze płatne zawody. Ślusarz, spawacz wracają teraz do łask.
No, nasz...
Umiesz spawać?
Nie.
Ale umiesz nurkować. Właśnie, i do nurkowania chciałbym tutaj też nawiązać, bo na swoim vlogu o nazwie Pitoras, Pitoras,
Tak. Pitoras vlogi, Pitoras vlogi, dobrze powiedziałeś.
zajmujesz się między innymi freedivingiem. To jest coś, co mnie dosyć interesuje. No może już teraz mniej, kiedyś się tym bardziej interesowałem, z bratem zresztą. E, Dlaczego freediving i, i co to w ogóle jest za sport i, i, i jak ci idzie?
Po pierwsze, freediving to jest takie e, bardzo krótkie jakby określenie, e, bo mamy dwa słowa połączone w jedno, nie?
Mhm.
Free i diving, czyli mamy wolne nurkowanie jakby, co dosyć dobrze odzwierciedla to, ponieważ to jest nurkowanie wstrzymanym oddechu.
I nie ciąży ciebie żaden sprzęt jakiś ciężki, po prostu można, możesz poczuć się w wodzie wolny.
A nie, nie grozi to jakimś niedotlenieniem? Właśnie to jest jedno z pytań, które mi właśnie Monia, która tutaj stoi za kamerą, zadała. Czy no jeżeli człowiek nurkuje przez pięć minut czy sześć na wstrzymanym oddechu, czy nie grozi to niedotlenieniem mózgu?
Owszem, grozi, ale są od tego jeszcze specjalne techniki oddychania przygotowawcze, które powodują, że e, nasze ciało <laughs> Komary.
<laughs> Mów, mów.
Nasze ciało dostaje, dostaje więcej tlenu niż normalnie. I dzięki temu po prostu możemy wstrzymać oddech na dłużej. To jeszcze, jeszcze jest kwestia wyćwiczenia tego, bo e, normalny człowiek wstrzymuje oddech na ile? trzydzieści sekund zwykle? No około trzydzieści góra minuta.
Teraz no chyba pytanie o twój rekord powinno paść. Jaki jest twój rekord na wstrzymanym oddechu? I czemu tak krótko?
cztery minuty trzydzieści trzy? Dla ciebie to jest krótko? W sumie patrząc na skalę światową to jest krótko, bo rekord chyba wynosi dwanaście minut.
dwanaście minut, ale z inhalacją tlenem wcześniej. Nie na, nie na samym powietrzu.
Właśnie teraz nie jest... Nie, na, z tlen, samym tlenem czystym chyba dwanaście minut, a bez tlenu chyba osiem z groszem, nie wiem.
Zachęciłbyś ludzi do uprawiania freedivingu, czy raczej, mm, no bo moim zdaniem jest to dosyć sport niebezpieczny. Zdarzają się wypadki, omdlenia, utopienia. Zachęciłbyś ludzi, czy raczej byś powiedział, że ostrożnie?
Inaczej, ja ludzi mogę zachęcić, ale jest jedna najważniejsza zasada, trzeba mieć partnera.
Mhm.
To jest bardzo ważne, bo zwykle wypadki są... Większość wypadków jest spowodowana tym, że się nie ma partnera. Albo po prostu dany partner e, nie wie, co w danej sytuacji zrobić. Po prostu nie jest doszkolony, nie jest doinformowany.
Mhm. E, tak więc oczywiście z zachowaniem ostrożności e, zachęcamy widzów do, po pierwsze do odwiedzenia kanału Pitorasa Piotrasa <laughs> i zapoznania się e, z podstawami freedivingu. Być może kogoś zainteresuje ten no, dosyć ciekawy temat i może ktoś zacznie uprawiać.
Ja przypomnę, ja powiem, że na moim kanale już pewne podstawy zacząłem wyjaśniać powoli. Już jest jeden film właśnie jak przygotować się do takiego nurkowania. Coś na temat bezpieczeństwa chyba też mówiłem. Eee, wspomnie, wspominałem chyba, jakiego sprzętu używam. Eee, coś jeszcze? Chyba nie, chyba te trzy, te trzy, takie trzy filmy były na pewno.
No to zapraszamy serdecznie. E, pff, co by tutaj... Aha, dobra. Cięcie. Żeby nie było, że tak sobie przyjeżdżam na, na krzywy ryj, to przywiozłem ci dary losu tak zwane. Mam je tu przy sobie. Domyślasz się, że nie są duże, bo mieszczą mi się w kieszeni. E, dwa takie dary losu związane z moimi dwoma kanałami, e, którymi się zajmuję. Pierwszy jest dość niepozorny. Jest to pięćdziesiąt tajskich batów. To jest w przeliczeniu na złotówki około pięć złotych. Jeżeli oglądałeś mój ostatni film, oglądałeś, to wiesz, że ten banknot grał jedną z głównych ról w moim filmie o ultrafiolecie, tak więc proszę, przekazuję go na twoje ręce. Nie wydaj od razu.
<laughs> Specjalnie kupię antyramę i powieszę na ścianie.
Chyba że do Tajlandii pojedziesz, to możesz kupić sobie za to hot doga. A nie, tam nie ma hot dogów. Dobra, drugi, drugi taki, o, mój dar losu dla ciebie, o który prosiłeś mnie w swoim liście. To są autografy Sajfana, Adbustera i, i Moni. Ale na czym są te autografy? Pewnie byś się nie domyślił. Trzymaj. Otóż jest to kartonik, który przywiozłem z Prypeci. Zawinąłem go ze szkoły podstawowej. Niby no jest taka zasada, wiadomo, że nie, powi- nie powinno się wynosić nic z takich.
Że się nie powinno zawiązywać. A zawsze ktoś wyniesie coś, nie?
Zawsze wynoszą piasek w butach przeważnie, więc coś wynoszą. Ja no nie mogłem się powstrzymać, po prostu zawinąłem taki kartonik, bo, bo mi się spodobał. Nie jest napromieniowany, bo zbadałem go dozymetrem. Tak więc masz bardzo unikatową rzecz, nasze, nasze skromne autografy. <laughs> Tak, jest tutaj napis po ukraińsku, jeżeli ktoś z twoich znajomych, no właśnie, albo z rodziny,
Tą tutaj taką wyprawę. Ogarnie Ukraińcy. Może dziadek będzie ogarniał, ale nie jestem pewien.
może dziadek ogarnie i sam jestem ciekaw, co tam jest napisane. Tu jest wytłoczony napis, za chwilę zrobimy zbliżenie.
Tu...
Oglądałeś Czarnobyle nasze?
Tak, oglądam wszystkie.
Wszystkie?
Wszystkie!
Wszystkie osiem?
Tak!
A, nie było osiem. Było sześć. <laughs> Dobra, to co robimy z tą kamerą? Jakiegoś selfiacza czy coś?
To się nagrywa, wiesz?
A!
A!
Ohoho! Bo widziałem na twoim kanale również masz vlogi wakacyjne, czy to prawda?
Prawda.
Od kogo ściągasz?
Właśnie tu, tu powiem, że e, właśnie to jest, to jest ciekawe, bo
Ja byłem pierwszy. Generalnie słońce zachodzi i tak zaraz się zrobi ciemno, za ciemno na nagrywanie, więc chyba na tym zakończymy. Dziękuję za rozmowę. Moim i Państwa gościem był Piotras Wel Pitoras, nie Pitagoras. Pozdrawiam.
Piotr.
I Twoich widzów również. Mhm. Piotrek był moim w zasadzie pierwszym widzem, do którego przyjechałem osobiście i chciałbym zrobić z tego jakąś serię taką wakacyjną. No wakacje są dopiero w połowie, jest końcówka lipca, jeszcze cały sierpień przed nami. I chciałbym zrobić taką serię, w której właśnie odwiedzam widzów. Tylko mam pewien problem, nie mam waszych adresów. Nie wiem, jak miałbym te adresy zgromadzić. No, Piotrek napisał do mnie list, w którym umieścił adres zwrotny na końcu i stąd, stąd go znałem. A myślę, że wy już sobie znajdziecie sposób, żeby przekazać mi swoje adresy. Tak więc właśnie właściwa treść tego komunikatu, który <laughs> teraz do was wygłaszam przydługiego, brzmi: jeżeli chcielibyście, żebym do was przyjechał, znajdźcie sposób, żebym poznał wasz adres. I do zobaczenia na miejscu. AdBuster.